Hej, hej ludzie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest pierwszy odcinek z gry Rambo The Video Game. Pierwsza strzelanka na moim kanale. Właśnie tak, Rambo raczej znacie. No, <laughs> no, gra jest wzorowana na filmach, właśnie tak. No i co, zaczynajmy naszą przygodę. <laughs> Tu mamy, tu mamy, tu mamy tryb fabularny, misje, jakieś wyzwania, skille, <laughs> ulepszenia, coś w tym stylu. O, stoi kozak. No dobrze, a więc co, zaczynajmy. Yy, tutaj widzę, że chyba jest poziom trudności, tak? Czy nie? Tak, tak, poziom trudności, a więc weźmy ten. Wow, mhm. Aha, tu mam wszystko zablokowane. No toż tak, oczywiście. Okej, fajnie, mam jeden granat. A K czterdzieści siedem. No dobrze, zaczynajmy, zaczynajmy. Enter. Yy, ja tutaj... Sekundę. Ja... Aha, nawet na dwóch da się grać. Wow, patrzcie, patrzcie. Dobrze, zaczynajmy. Jeżeli będzie za cicho lub za głośno, to od następnego odcinka się poprawi.
I'm here today to talk to you about a man who killed dozens. John Rambo. And it's good that he is dead. This man enlisted in the army when he was seventeen. He was in Vietnam by his nineteenth birthday. We taught him to kill. We taught him to survive. In seventy-one, I was put to the test. He was captured by the North Vietnamese. One by one, over seven months, they tortured Rambo's unit to death.
You think I am stupid? You think we don't know about the rescue mission? I know. So, what will you tell me to keep this man alive? Huh?
Until only he and Staff Sergeant Elmore Farrell remained.
Chyba nam się ładuje. <laughs>
John, listen, man. The chopper's coming. We just need to stay alive.
Aha, no i jesteśmy. O dobrze. Ojej. <laughs> Fajnie, fajnie. I tutaj to jest taka gra. O Jezu, <laughs> muszę się nauczyć strzelać. Yy, w której, yy, w której my tylko strzelamy i broń przeładowujemy, a postać idzie nam sama. Właśnie tak. O to chodzi. No dobrze. Jakoś mam nadzieję, że będę lepiej strzelał. Ładuj, ładuj. Szybko, szybko. Okej, headshot, headshot, tak. Jakaś premia jest za to?
Got serious firepower. Move cover to cover.
Okej, tutaj jeszcze coś mogę robić. W A S D. Ojej, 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 ojej. Czterech. Czt- Aha, o to chodzi. Dobrze, dobrze, dobrze jest. Nawet bardzo. Że mamy coś takiego. Tam jest moje życie. Na razie mam jeszcze dużo. O ja się, ta myszka mi ucieka. Dobrze, posz, padli. <laughs> Haha, zapowiada się ciekawie.
Just like old times, huh?
Okej, gotowi, gotowi. Ojej, jej, sporo ich tam. I nikt nie spadł, tylko kapelusz mu spadł z głowy. O nie, tak nie będzie. Dobrze, trzeba przeładować broń. Jak tak dalej pójdzie, to ja przegram na pierwszej misji. Ale tam. Dobrze. Okej, jeszcze chyba tam i jeden, ale nie, chyba wszyscy padł. Ajajaj, tam się schował skubany. Okej, <laughs> haha, jest dobrze. Znaczy jest średnio, znaczy, no właśnie. Podać stąd, <laughs> ładuj tą broń. Jakieś perfect ammo. <gasps> Oni też przeładowują. Haha, jest dobrze. Tam się z tyłu sch- Ojej, ojej, tego, dobrze. No i fajnie, fajnie, wow. Się zapowiada ciekawie. No dawaj, o, chyba będziemy uciekać czy coś. Kill to hell, moje życie. A to jest E, jakieś wred mode. Aha, takie coś. Użyłem właśnie te E. I działa to w ten sposób. No dobrze, ja weź no stąd uciekaj. Nie, przeładuj to, przeładuj to! Gdzie jak się mam schować? Nie mam gdzie się schować ja! Szybko, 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 szybko. Cztery naboje. Okej, chyba tam już przynajmniej tutaj ich nie widać. Ojej, ojej. Traf, traf, pięknie, pięknie. O, jeszcze trzech tam żyje.
A ja jestem sam. Okej, padli. Na całe szczęście, ojej, no. A mogę się jakoś uleczyć? A, jeszcze broń zmieniłem, tak? Dobrze, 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 dobrze. Okej. Najpierw, najpierw tych, nie ma się co rzucać na wszystkich. Jest headshot. Tutaj za... Tutaj stoi jeden jeszcze. <gasps> Wow! Nieźle. Naprawdę nieźle. Z czego ja w ogóle dostałem? O jacie. O, teraz ładna seria poszła. Dobrze, dobrze. Okej, już tam jeszcze raz to sobie zrobimy. Właśnie, ładuj tą broń, ładuj, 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 ładuj. Ojej, tutaj! A ja nie mogę kucać, najgorsze jest to chyba. Jest tam jakiś gość z A W P czy coś? Szybko, szybko, szybciej, no szybciej! Nie jakby. Dobrze, lecimy dalej. O, jest mój pomocnik. Wow! Ładuj, ładuj, ładuj tą broń! Aha, tamci byli po mojej stronie, tak? O właśnie, właśnie, to jest dobra rzecz. Myślałem, że... A, tam siedział, no tak. Tu są moi, tak? Chyba tak. Dobrze. Okej. Nie no, czemu ja teraz broń chciałem ładować? Jest. Jest. <laughs> O takich fajnie będę strzelał. Będę w nich strzelał. O, dostał jeden, <laughs> haha. Kolejny. Headshot będzie jeszcze. Jest, haha. Ładnie. Dobrze, tam widziałem go. Aj, tak daleko. Ładuj, ładuj, ładuj. Okej, czyli widzę, że mam tutaj granaty, granaty, środkowy przycisk myszki. Leć, leć, leć i się chowaj! Wow! To było coś. Taka furia. Aha, nieskończona ilość ammo to jest. Dokładnie. Okej, mam full H P, fajnie, prawie. Aha, jeszcze... <gasps> Wow, <laughs> jeszcze tak wychodzą właśnie. Ładuj tą broń. No i wszystkich, wszystkich po kolei, może najpierw tego z przodu. O, tu przede mną stał prosto. Aj, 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 aj. Tylko dwadzieścia naboi mam. A ja mogę broń zmieniać w sumie cały czas. Czemu ja tego nie robię? Chodź, chodź, chodź. Aj, nie popatrzył się chłopaczek.
No. Tu, gdzie? <laughs> Co jest? <laughs> Ładuj tą broń. Aż znalazłem chwilę na przeładowanie. Dobrze, ajajaj. Okej. To może jak strzelam headshoty, to szybciej mi się ładuje ten... ta furia, że tak powiem. Możliwe. Oj, straciłem moją osłonę. <laughs> O, tutaj, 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 tutaj. Szybko, szybko, szybko. Okej, już poczekam z nim, na nich z tym, właśnie. Nie! Gdzie mam się schować? Gdzie mam się schować? Mogłem tego nie używać w sumie. Ale już trudno. Wow! <laughs> Cieszuśka. Dawaj, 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 dawaj! Okej, trzeba kucnąć i przeładować sobie na spokojnie, tak. Bez pośpiechu. Tam stoi skubaniec. Okej, padł. Ładuj. <clears throat> Jakbym dostał, byłoby cię źle. Wow. A ten samolot chyba ze mną, tak. Chyba to mój. Tam. W górę strzelać, <laughs> jeszcze headshota trafić. Ładnie. No chodźcie, chodźcie kolejni. Przynajmniej ja chodzić nie muszę, tylko strzelać i broń przeładowywać. <laughs> Wow. Mamy checkpointa, jest. Kilku się tam ich nazbierało. I tutaj chyba musimy dotrzeć do samochodu. Okej, to, to ja teraz użyję furię. Właśnie tak. Nie, zabiłem go! O nie! Aha, ja mam zniszczyć samochód, ale mam tak mało życia. Ale tak mogę w niego... Tutaj, tutaj, tamtego. Ajajajajaj. To nie jest... Do... nie jest dobrze. Przegrałem, ale mam tutaj checkpointa, więc nie jest źle. Mogę tylko pięć razy w grze zginąć? W misji? Możliwe. A więc już lepiej nie ginąć. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, jeszcze samochód został, chyba najgorszy. A jeszcze tamten przeżył. Okej, padł, dobrze. O właśnie, on taką serię. Aj, myślałem, że on tylko może przez chwilę.
O, do... <laughs> fajny sposób. Dobrze, pokonany, pięknie. Nie, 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 dawaj, dawaj. Ładnie. <laughs> Wow. Kogo mam strzelać, co? A, dobrze. Teraz, teraz to tak. Dobrze, wow, same headshoty. <laughs> Przeważnie. <laughs> Nie no, czasami. Nie, nie, nie. Ajajaj. Okej, ładuj tą broń. Trzeba tak fajnie wyskoczyć. Dokładnie, jeden padł. Dobrze. Nie, czemu ja ładuję broń wtedy, gdy we mnie strzelają? Nie wiem. No znowu. Dawaj, dawaj, dawaj. O, ładuj tą broń. Dajcie zapis, dajcie zapis, dajcie życie, co tam chcecie, dajcie, tylko coś dajcie. Nie no nie, nie mówcie, że nikogo nie zabiję. Jest ładnie. Okej, nie, zmieniaj broń, zmieniaj broń. Chodź, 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 chodź. On zginął? A, możliwe, że już zginął. A więc ładujemy. Aha, chwila. Ja tu mogę chyba sobie coś wybrać, jeszcze tak dodatkowo. Okej, potem popatrzymy. Dobrze, fajnie, padli.
Reloading! Don't give him a goddamn inch!
Ojejej, kilku ich tam się nazbierało, nie ma co. Myślałem, że tą bańkę da, beczkę da się... Ojej, weźcie, wy ich pozabijajcie, chłopaki z mojej drużyny. Bo jak ja tam wyjdę, to zginę od razu. Do, do, dostał ktoś? Tutaj, tutaj, tutaj. Okej, jeden, dwa. Jeszcze dwa naboje na tego. Aj, nie udało. Na dół! Ojej, jej, jej, jej. Padł, dobrze. Ajajaj. <laughs> Ehe, a last checkpoint. Nie no, last checkpoint daleko. Okej. Okej, jestem tam, gdzie przegrałem. Prawie tam, no gdzieś tam. Okej, jest ciężko. <laughs> No właśnie, nie ma tu już nikogo więcej. No nie ma oczywiście, tak sam na wszystkich się rzucić. Ojejej. Dobrze. Aj, no czemu, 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 czemu to tak mi się zrobiło? <laughs> No dawaj, dawaj, bij ich, niszcz ich. Jeszcze przeżył ta... A nie, może już zginął faktycznie. Wow, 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 spokojnie panowie. Bym im granatem, granata jakiegoś rzucił, ale nie posiadam takich rzeczy. No patrzcie, tyle razy już tam się wychylałem, a nikogo nie pokonałem.
Wow, zaraz znowu przegram. No nie, nie może być. Okej, tam pa-, tamten padł. O, jest, widzicie, mam czterdzieści osiem amunicji, bo zrobiłem jakieś perfect ammo. Dobrze, padł. Weźcie, dajcie mi jakieś życie, ludzie. Proszę, proszę. Haha. Jest!
There's no question that experience broke something inside Rambo. But it was so far below the surface, no one saw. Like tiny pieces of shrapnel floating around in his blood, cutting him up inside. You don't come back from that.
Okej, wykonaliśmy misję pierwszą na gwiazdę kile. Jedną pewnie, toż to zobaczymy, zobaczymy. Wow, mamy rangę, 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 połowę rangi do, do drugiej. No, jedna gwiazdka, tak, właśnie tak. Zobaczmy, jak kliknę skill. Mam... Aha, nie mam żadnego skill pointa, ponieważ chyba levelu nie wbiłem. Więc nie mam, okej. Okay. Kontynuuję. To będzie już kolejna misja, tak?
In Vietnam, Rambo was a hero. But when he came home, the world didn't agree. To them, he was part of a war they didn't want, and so they didn't want him. He went looking for Staff Sergeant Barry out in Hope, Washington. But Barry was long dead. Cancer, Agent Orange. Got himself killed in Nam, didn't even know. So Rambo had no one. He needed a friend, but instead he got a local sheriff who hounded him, arrested him, treated him like a vagrant.
Hey, looking like that, carrying that flag on your jacket that way, trouble's gonna come your way fast around here, son. Jump in the cruiser, I'll give you a lift. I'll take you a few miles up the road. There's a truck stop there. You can eat something.
Is it any I can give me something here?
Me, I'm stopping. The sheriff.
I appreciate it.
We don't need people like you in our town.
Those cops in Hope, Washington, they pushed him. And so he pushed back.
What the hell do you think you're doing? Hands up in the car, I said. You're under arrest, son. Get your paws over your head and turn around, son.
The hard way is fine with me. This boy's wriggling like a damn earthworm. Don't worry about the soap, Ward.
Come on, guys. Can't you see he's got a screw loose?
Can't you see I don't give a damn? Shave him dry.
Hold still. You don't want your throat slit, do you?
No i dobrze. Okej. W S D jakiś S S S Quick Time Event. Event. Okej. Mamy W! Ale faza! Pi- Ojej! Aż, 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 aż. Oberwałem. Tak, wiem, wiem. Dobrze, wiem. No przegrałem już! Naprawdę. Ha! Jak to zrobiłem pięknie. A to jest dosyć trudne tak za pierwszym razem. Klikam, klikam, tak, to trzeba klikać w tym momencie. Dobrze. Okej. Biegnij, Rambo, biegnij. Jest. Wow! Wow, o, jaki skok. Dobrze. No to jest dosyć trudne, powiem wam. Znaczy tak, o, mamy checkpointa, jest. Haha. To wszystkich po kolei sobie niszczyć, pozabijać, a co tam. No właśnie. W. A, ale oni są słabi, mają broń, a nie dają rady dla jednego Rambo. O, mamy nóż! Oj, ojej, sorry. A nie. <laughs> D. Weź zabierz im broń i tyle. Jest! Wyszliśmy, wyszliśmy, tak. Wykonałem misję! Jest! Będą trzy gwiazdy. Nie, nie będzie trzech gwiazdek, to już przegrałem raz przecież. Nie. Ale będzie kolejny poziom, właśnie tak. Jest! I znowu jedna gwiazdka. Okej, level up, pięknie. Tak, fajnie. Oto te, te rzeczy odblokowaliśmy. Nieźle. I dosyć sporo. A, myślałem, że będzie trzeci poziom. Okej, weźmy skill. I mamy jeden po punkt. Eee, tylko co by tu napakować? Mm, <laughs> Zobaczmy. Tutaj, że mogę mieć więcej granatów. Tutaj więcej amunicji do tych broni. Wiecie co? Napakujemy na początku następnego odcinka. Bo w tym momencie ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!